Siostry i bracia, zadam na początku może dziwne i nieoczywiste pytanie. Czy Pan Jezus miał sakiewkę? Wbrew krążącym stereotypom o ubóstwie naszego Zbawiciela, Jezus taką sakiewkę miał. Jedne przekłady mówią o mieszku, inne o trzosie, jeszcze inne właśnie o sakiewce. W tych czasach nie było bankowych kont, plastikowego pieniądza, blików. To, co się miało, trzeba było nosić przy sobie w jakimś woreczku. Apostołowie taki woreczek mieli, a zarządzał nim na co dzień Judasz. Nie ma żadnych świadectw Ewangelii, by w tym worku były jakieś braki. Jest za to mowa o kobietach, które usługiwały ze swojego mienia. Nie możemy w Ewangeliach znaleźć śladów niedostatku. Jest fragment mówiący o tym, że Pan Jezus był głodny, ale nie było to wynikiem jego biedy, tylko tego, że wybrał czterdziestodniowy post na pustyni. Do czego zmierzam? Do prostego stwierdzenia, że Pan Jezus nie bujał w obłokach, chodził po ziemi. Miał ze sobą dwunastu dorosłych mężczyzn. Oni z nim byli przez trzy lata, chodzili, musieli gdzieś mieszkać, coś jeść, w coś się ubrać. Ba, jest mowa w Ewangeliach nawet o tym, że płacili podatki. Czasem mogli coś dostać, czasem mieli okazję być na weselu, choćby w Kanie Galilejskiej czy jakiejś innej uczcie, ale należy przypuszczać, że za wiele rzeczy apostołowie i Jezus po prostu musieli płacić, musieli mieć kasę. A czy Jezus pracował? W trzyletnim okresie Jego publicznej działalności, dość dokładnie opisanym w Ewangeliach, o niczym takim nie ma mowy. Możemy się natomiast domyślać, że wcześniej pracował. No bo niby z czego miał żyć? Mamusia go utrzymywała? Ewangelista Marek podaje nawet zawód, jaki wykonywał Pan Jezus. Przytacza opinię ludzi o Jezusie. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi? Jezus był cieślą. Nieprzypadkowo zresztą Józef też był cieślą. Czy obu kierowało tylko umiłowanie drewna i mieli duszę artysty? To było takie ich hobby, lubili sobie podłubać w deskach? Przypuszczam, że nie. Przynajmniej nie do końca pracowali, by zarobić na swoje utrzymanie, żeby mieć co jeść i w co się ubrać. Proza życia.
Pracował także święty Paweł. Jest wiele fragmentów o tym mówiących, jest o tym mowa także i w dzisiejszym drugim czytaniu. Paweł wyznaje, że u nikogo nie jedliśmy za darmo chleba, ale pracowaliśmy w trudzie i zmęczeniu we dnie i w nocy, aby dla nikogo z was nie być ciężarem. Tak pisze do kościoła w Tesalonikach. Inne fragmenty dają nam poznać, czym Paweł się zajmował. Otóż święty Paweł robił i sprzedawał namioty. Jest jednak mowa i o tym, że przyjmował finansową pomoc różnych osób i kościołów. Charakterystyczne jest jednak to, że przyjmowanie bądź nie owej pomocy uzależnione było od stopnia dojrzałości wiernych. Jeśli w jakiejś miejscowości nie było kościoła, byli tylko Żydzi, poganie, których trzeba było ewangelizować, to jasnym było, że Paweł nie oczekiwał od nich żadnego finansowego wsparcia. Ale nie oczekiwał tego wsparcia także od kościoła, który uznawał za nieutwierdzony w wierze, który mógłby go, mógłby go oskarżyć o to, że chodzi mu o mamonę. Ale nie miał takich oporów, gdy był przekonany o jedności duchowej, o wspólnocie z jakąś wspólnotą, z jakimś kościołem. W liście do Filipian pisze tak. Wy, Filipianie, wiecie przecież, że na początku głoszenia Ewangelii, gdy opuściłem Macedonię, żaden z kościołów, poza wami jednymi, nie prowadził ze mną otwartego rachunku przychodu i rozchodu, bo do Tesaloniki nawet raz i drugi przysłaliście na moje potrzeby. Bardzo ciekawy fragment. Jest w nim świadectwo o zgrozo, że apostoł miał jakieś potrzeby. Najciekawsze jest jednak to, że pisze tam o rachunku, otwartym rachunku przychodu i rozchodu. Zatem Paweł prowadził coś w rodzaju księgowości. Rozliczał się z pieniędzy. Ten rachunek przychodu i rozchodu był otwarty, jawny. Święty Paweł nie miał nic do ukrycia. I powiem, bracia i siostry, tak. Tak powinno być w każdym kościele i w każdej parafii.
Jako Winnica możemy śmiało powiedzieć, że już jest u nas bardzo przejrzyście. Wierni zbierają i liczą tace. W kancelarii każda złożona złotówka jest kwitowana. To, czego brakuje, to zestawienie tego w całość, pewne podsumowanie przychodu i rozchodu, pełne pokazanie i udokumentowanie kosztów. Chciałbym bardzo od przyszłego roku całe finanse naszej parafii umieścić w Excelu. Ci, którzy tego nie wiedzą, niech wiedzą, że Excel to jest taki program komputerowy, arkusz kalkulacyjny. Wpisujemy tam dane, liczby, a program ten liczy, sumuje, wyciąga średnie. Jednym słowem pomaga zapanować nad wszystkimi liczbami i słupkami. Excel jest pewnym symbolem, oczywiście, może to będzie ten program, może jakiś inny. Jednak nie zmienia to postaci rzeczy, że nasza parafia ma swoją sakiewkę. I ta sakiewka musi być przezroczysta i czysta. Ktoś może powie, że to, o czym teraz mówię, może jest ważne, ale nie powinno się o tym mówić w kazaniu, ale w ogłoszeniach. Otóż mam inne zdanie. Chyba jednak w kazaniu, bo nie jest to kwestia czysto porządkowa, organizacyjna, ale jest w tym jakieś szukanie woli Pana Boga. Bo wbrew pozorom w Piśmie Świętym dużo jest na temat finansów, zbiórek, utrzymania Kościoła, ludzi pracujących dla Kościoła. To nie mogą, nie powinny być sprawy ukryte, wstydliwe, o których się nie mówi. Powinno się o tym mówić otwarcie i normalnie, bo to są normalne ludzkie sprawy. Powinniśmy się zastanawiać, czy system utrzymania i finansowania parafii jest dobry i właściwy. Może go trzeba zmodyfikować, może zastąpić czymś innym. Dzisiaj wygląda to tak, że zbieramy tace, zbieramy ofiary przy okazji kolędy, choć w nieco oryginalny sposób. Ci, którzy zamawiają msze święte i wypominki, przy tej okazji składają ofiarę. Przy okazji posług takich jak pogrzeb, ślub, chrzest, prosimy o ofiary, które płyną na utrzymanie księży i pracowników kościelnych. Przy każdej ofierze ciągle powtarzamy, że prosimy o ofiarę. Podajemy nawet jej wysokość z zastrzeżeniem, że jest to jednak prośba o ofiarę. Czyli ta ofiara może być większa, może być taka właśnie, może być mniejsza lub może jej nie być wcale.
I nie ma ta ofiara nic wspólnego ze sposobem i kształtem wykonania posługi. To nie będzie tak, że dasz więcej, to będziesz miał lepiej, a dasz mniej, to będziesz miał gorzej. Staram się tępić, jak tylko umiem, dwa terminy, które czasem coraz mniej, ale jednak padają ciągle w kancelarii. Jak ktoś mówi, że zapłaci, to zwracam mu uwagę, że nie może zapłacić, bo ja niczego nie sprzedaję. Nie sprzedajemy mszy świętych, nie sprzedajemy pogrzebów, ślubów. Przyjęło się, że przy okazji tych posług składa się ofiarę, ale to nie jest zapłata za pogrzeb czy inną posługę. To jest składka, która ma starczyć na całoroczne utrzymanie parafii. Zatem w ciągu roku kalendarzowego około pięćdziesiąt pogrzebów, piętnaście ślubów, czterdzieści chrztów musi starczyć na dwanaście pensji organistki, dwanaście pensji pana kościelnego, ich zusy, bo są zatrudnieni legalnie, ani na czarno, ani na szaro, na podatki. Czy starcza? Jak wszystko wpiszemy do Excela, to będzie duże zdziwienie. Drugi termin, z którym walczę, który mi się jeszcze bardziej nie podoba, to jest ten termin co łaska. Bardzo mi się to nie podoba, nawet jeśli to księża używają. Co łaska. Otóż tłumaczę, że składanie ofiar na utrzymanie parafii i pracowników to żadna łaska, ale obowiązek. Każdy musi sam określić, jak się z tego obowiązku wywiązuje, ale nikt nikomu przy tym nie wyświadcza żadnej łaski. Jest jeszcze cmentarz z opłatami za groby. Tu nie mówimy o ofierze, tylko należności. Z tym, że nie za pochówek, ale za pieczary i nagrobki. Przy żadnym pogrzebie nie żądamy opłacenia pokładnego. Jeśli rodzina pochowa zmarłego na cmentarzu, to z tego tytułu nie ponosi żadnych opłat. Powiem zupełnie szczerze, z miejsca i bez chwili wahania oddałbym cmentarz gminie.
Proszę sobie wziąć wszystkie cmentarne opłaty i wszystkie śmieci, i wszystkie drzewa, i ich liście, i ptaki gnieżdżące się w ich gałęziach, walące się parkany, zniszczone chodniki, zrujnowaną kaplicę i użeranie się z ludźmi, którzy nie potrafią przez lata pojąć, że plastikowej torby nie wrzuca się do kompostownika. I jeśli w przyszłym roku wzrosną ceny za wywóz śmieci, a wzrosną, to zwrócę się do księdza biskupa o zgodę na oddanie cmentarza. Nie przyszedłem do Winnicy po pieniądze i bogactwo. Jeśli założyłem fundację Nasza Winnica, która wydaje i sprzedaje książki, to także po to, by mieć taki pewien psychiczny komfort. Powiem, na czym to polega. Paweł robił namioty. Ja wydaję książki. Fundacja daje parafii więcej niż parafia daje mnie. Zatem śmiało mogę powiedzieć, że utrzymuję sam siebie i nikt nie płaci na moje utrzymanie. Jest to pewien komfort. To trochę w takim duchu, w jakim Paweł pisał do kościoła w Koryncie. Nie będę was obciążał. Nie szukam bowiem tego, co wasze, ale was samych. Nie dzieci rodzicom winny gromadzić majętności, lecz rodzice dzieciom. Ja zaś bardzo chętnie poniosę wydatki i nawet siebie samego wydam za dusze wasze. Mogę śmiało za Pawłem powtórzyć. Nie pożądałem srebra ani złota, ani szaty niczyjej. Sami wiecie, że te ręce zarabiały na potrzeby moje. Jeśli mówię o pieniądzach, to nie upominając się o swoje, ale z odpowiedzialności za parafię. Na wiosnę złożyliśmy wniosek o dofinansowanie dokończenia remontu wieży. Koszt to trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Nie dostaliśmy dofinansowania. Złożyliśmy odwołanie. Nie uwzględniono go. Mamy trzydzieści sześć tysięcy zebrane z kolendy jako wkład własny w ten projekt i nie możemy za to wykonać żadnej sensownej pracy. Złożyliśmy kolejny wniosek, bo w tej sytuacji jest to jedyna szansa na ratowanie Kościoła.
Ale ja nie czuję się z tym komfortowo, że wyciągamy rękę po pieniądze. Mam poczucie, że bylibyśmy w stanie sami, bez szukania żadnego dofinansowania, wyremontować wieżę, zmienić dach i przemurować sygnaturkę, zanim ta się przewróci i spadnie. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego nie potrafimy jako parafia utrzymać naszego parafialnego kościoła? Nie wiem. Jest na pewno wśród wielu ludzi sporo obojętności, ale może największy problem to brak wyobraźni i brak informacji. Nie wiemy, czy dwa złote, najbardziej gorliwy w naszej parafii w chodzeniu do kościoła nominał, to dużo czy mało? Starcza czy nie starcza? Czy pięćdziesiąt złotych na parafialne inwestycje przy kolędzie to jest poważna suma, czy niepoważna? Jak włożymy wszystkie te wpływy i wypływy w arkusz kalkulacyjny, jak wszystko policzymy, zestawimy, podsumujemy, to będziemy wiedzieli. I może taką mam nadzieję, nauczy nas to większej odpowiedzialności za parafię, naszą parafię. Daleki jestem od wołania o pieniądze. Nie potrzebuję ich. Przeciwnie, zawsze stawiam trzy warunki, od których uzależniam przyjęcie jakiejkolwiek ofiary. Trzeba mieć, trzeba chcieć i musi to jeszcze sprawić radość. Jeśli nie są te trzy warunki razem spełnione, zabraniam stanowczo i wyraźnie, zabraniam przynosić do kościoła jakiekolwiek pieniądze. Chciałbym jedynie i aż zrozumienia, że utrzymanie parafii, kościoła, cmentarza, pracowników to nie jest mój problem. To jest nasz problem. A sprawy materialne parafii to nie jest jedyna troska. Gdzie w naszej parafii jest troska o ubogich? Nie ma jej kompletnie. Jedyne, co robimy, to w sytuacji jakiegoś nieszczęścia zbieramy ofiary do puszek. Kiedyś powiedziałem tu w tym kościele i podtrzymuję to, że nasza parafia powinna utrzymywać jeszcze dwie inne parafie. Jedną gdzieś na klasycznych misjach w Afryce czy w Ameryce Południowej, a drugą gdzieś na wschodzie.
Daleko nam do tego. Oddajemy tacę z niedzieli misyjnej. Nie wiem, czy to starcza na bilet dla misjonarza. Najtrudniej nawracają się nasze portfele. Największa próba wiary to moment, gdy trzeba podzielić się swoimi pieniędzmi. Możemy wierzyć, ale gdy nas to nic nie kosztuje. I zadanie do wykonania. Tu nie chodzi o proste zamień dwa złote na pięć złotych i pięćdziesiąt na sto. Chodzi o coś kompletnie innego. Zbadaj swoją wiarę przez pryzmat składanej ofiary. Przez emocje, które się wtedy budzą. Co ci to powie? Czy odnajdziesz tu w kościele swój dom? Swój dom. Czy też tylko urząd, który może jest ci do czegoś potrzebny, ale w gruncie rzeczy to cię nie obchodzi jego los. Czy ksiądz jest ci bliski i potrzebny, czy też widzisz w nim darmozjada? Czy czujesz więź z całym Kościołem powszechnym na całym świecie, czy w gruncie rzeczy jest ci to obojętne? Spytaj się tego wszystkiego złotówki, którą oddajesz do parafialnej sakiewki. A ona ci szczerze powie. I ta odpowiedź jest ważna, bo przynosi zrozumienie. A parafialna sakiewka tak czy inaczej będzie przezroczysta i czysta, jak łza. A czy pusta, czy pełna, to nie będzie mój problem, tylko nasz problem. Amen.